Cześć, to ja Jesi, a dzisiaj zagramy z BO, który nie umie grać.
Sama jesteś głupia, Jesi.
Rozwalaj te skrzynki swoim długim łukiem. Spierdalaj, bo od nich.
Sama spierdalaj.
Chodź na tą rosę, debilu, a nie uciekasz.
Okej, albo nie spierdalaj, bo tam dynamike z diabełkami jest. Chodź zajebać mojego brata, bo ma dłuższy łuk niż ja.
Ty debilu, chodź mi pomóż. Bo jesteś debil, bo ci z japy śmierdzi.
Haha, nieśmieszne.
Ale ich zabiłeś swoimi bonkami. Ale ty debil zginąłeś, teraz czekać ta tego debila.
Ale go porobiłaś, jeszcze jeden team debili został.
Ale ich porobiłam, to były jakieś z zostaw łapkę i suba.